Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak odrolnić ziemię, na co zwracać uwagę przy odrolnieniu. Powiem Wam jako praktyk, co jest istotne, a nie może jako teoretyk, gdzie tak naprawdę mamy większość takich informacji w internecie, więc tutaj może zacznę od samego początku i pokrótce Wam to wszystko przedstawię. Jeżeli chodzi o odrolnienie, bo tutaj muszę Wam powiedzieć szczerze, że jest naprawdę bardzo dużo różnych, różnych, przeróżnych zagadnień. Także może zacznijmy od początku, jeżeli chodzi o odrolnienie gruntu. No to tutaj odrolniamy grunt, może zacznę od tego, że w różnym celu, przede wszystkim na przykład dlatego, żeby się budować lub po prostu, żeby sprzedać nieruchomość. I teraz jak odrolnić działkę w ogóle? Jeżeli chodzi o odrolnienie ziemi, moi drodzy, to ono odbywa się w dwóch etapach. W pierwszym etapie trzeba po prostu zmienić przeznaczenie tego gruntu, czyli przekształcając ten miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, tak zwany M P Z P, lub uzyskać decyzję o warunkach zabudowy. Decyzję o warunkach zabudowy, tak jak Wam wspomniałem w innym nagraniu, uzyskujemy, pozyskujemy wtedy, kiedy nie mamy, e, kiedy nieruchomość nie jest objęta miejscowym planem. Żebyśmy wiedzieli, co mamy zrobić, to po prostu musimy te warunki zabudowy pozyskać. I po drugie, e, koniecznie powinniśmy wyłączyć grunt z produkcji rolnej. I teraz po kolei, jak to się odbywa, co sprawdzamy. No i zanim dojdzie do tego odrolnienia, to powinniśmy sprawdzić, czy dany teren, tak jak wspomniałem, jest objęty tym miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. No i najlepiej wtedy udać się do urzędu gminy, zapytać tych z reguły miłych pań, które tam siedzą, jak to wygląda. No i jeśli w dokumentach grunt jest y, oznaczony jako ten teren, teren rolny, no to powinniśmy złożyć wniosek właśnie o przekształcenie go w miejscowym planie zagospodarowania. No i jeżeli będziemy chcieli właśnie przekształcić y, dobrą ziemię, czyli tą klasy od jeden do trzech, no to zgoda na takie przekształcenie musi wydać minister y, do spraw rozwoju wsi, tak to się fachowo nazywa. Mogę Wam od razu powiedzieć, że jeżeli chodzi o te kwestie, no to tutaj przy gruncie klasy jeden trzy będzie to bardziej problematyczne dla rolników. Oczywiście ten grunt jest lepszy, bo wtedy można dużo lepsze warzywo siać i wtedy wiemy, że ono na przykład nam urośnie i tutaj nie tylko warzywo, więc to jeżeli chodzi o, o te kwestie. No i jeżeli taki wniosek złożymy do gminy, no to będziemy musieli po prostu poczekać na to, aż oni nam go rozpatrzą. Może to naprawdę troszeczkę czasu, e, troszeczkę czasu minąć, bo musicie wiedzieć, że prawo nie określa terminu, kiedy gmina musi się ustosunkować do tego pisma, kiedy powinna nam dać potwierdzenie, jakąś informację zwrotną. No i jeśli gmina zgodzi się na zmianę, no to rozpoczyna się wtedy właśnie ta cała dalsza procedura. I teraz jak to wygląda?
ponieważ tak naprawdę ten czas może się bardzo wydłużyć. Najpierw sporządza się tak zwaną tą analizę zmian, przygotowuje się też to studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego. Oczywiście, słuchajcie, ja tego wszystkiego nie wiem, to są wszystkie informacje, które pozyskałem właśnie głównie od urzędników. Wiem, jak to się odbywa mniej więcej, natomiast nie wiem, jak to wygląda ze strony urzędowej. No i wtedy, jeżeli już mamy to studium uwarunkowań, no to dokumenty właśnie pozwalają na podjęcie uchwały, żeby zmienić ten miejscowy plan zagospodarowania. No i ze względu na zmianę tego planu zagospodarowania wartość nieruchomości z reguły właśnie wzrasta, no i będzie można pobrać jednorazową opłatę, tak zwaną, to się nazywa opłata planistyczna. Tych opłat jest dość sporo, jeszcze Wam będę opowiadał, natomiast te opłaty właśnie wiążą się też często z wzrostem nieruchomości, wartości nieruchomości. Nie może być ta opłata planistyczna wyższa niż trzydzieści procent wzrostu wartości gruntu, więc jeśli kupimy na przykład działkę rolną, no to nie mamy w ogóle wpływu tak naprawdę na czas i przebieg procesu odrolnienia. Co jest, można powiedzieć, dość, dość słabym posunięciem ze strony państwa, no ale o tym może kiedyś. Natomiast jeżeli chodzi o odrolnienie dział, jak odrolnić działkę bez planu zagospodarowania, bo pewnie też się zastanawiacie, no to jeżeli ta działka nie jest objęta miejscowym planem zagospodarowania, to powinniśmy uzyskać decyzję o tak zwanych warunkach zabudowy, no i potem musimy złożyć wniosek o odrolnienie. Jeżeli chodzi o ten wniosek, to wiadomo, podajemy tam imię, nazwisko, dokładne dane, dane inwestycji, czyli tej nieruchomości, gdzie ona się znajduje, jej charakterystykę, czyli wielkość, tam powierzchnię i tym podobne. No i ta decyzja o warunkach zabudowy już ją będzie wydawał albo wójt, albo burmistrz, albo prezydent miasta, w zależności gdzie mieszkacie. Jeżeli chodzi o samą decyzję, to jest ona uzależniona właśnie od spełnienia kilku warunków. No i przede wszystkim działka obok powinna być zabudowana w taki sposób, by właśnie nieruchomość na nowej działce była podobna. Czyli tak jak Wam mówię, najlepiej nie kupować na jakimś szarym polu, polu gdzieś nieruchomości, tylko dość blisko, bo nawet jeżeli nie ma miejscowego planu, to zawsze możemy się o niego postarać, jeżeli w okolicy właśnie stoi jakiś, jakiś, jakiś budynek. No i tutaj, moi drodzy, dodatkowe wymogi, no to na przykład dostęp działki do yy, drogi publicznej, który też jest w jakiś sposób wymagany, no i oczywiście uzbrojony teren lub projekt, yy, projekt uzbrojenia tego terenu, czyli po prostu najlepiej, żeby były media i żeby droga była w pobliżu, no bo wtedy yy, jest większa szansa, że nam po prostu to wszystko yy, rozpatrzą. I druga kwestia, wyłączenie gruntu z produkcji rolnej. Teraz jak to zrobić? To żeby wyłączyć ten grunt, moi drodzy, to trzeba po prostu zło- złożyć wniosek do starostwa powiatowego. No i musicie wiedzieć, że samo odrolnienie działki kosztuje, no i tutaj wysokość głównie zależy od klasy i powierzchni gruntu. Czasami, jeżeli jest to klasa pierwsza, druga bądź trzecia, jeżeli możemy to zrobić, to czasami koszty są ogromne, moi drodzy.
No i tutaj y, powinniśmy też, w większości płacimy dziesięć procent opłaty rocznie za to, że zostanie właśnie ten grunt wyłączony z produkcji rolnej. No i jeśli jest to trwałe wyłączenie, no to opłata będzie pobierana przez dziesięć lat i jeśli czasowe, no to przez cały czas wyłączenia, ale nie dłużej niż przez dwadzieścia lat. Po prostu chodzi o to, że płacimy państwo, do, państwu dodatkowe pieniądze za to, że ten grunt został odrolniony. Jeżeli chodzi o słabsze grunty typu klasa czwarta, piąta, szósta, no to nie trzeba składać wniosku o wyłączenie z produkcji rolnej, po prostu mamy to ułatwione, także dla inwestorów, dla ludzi, którzy chcą się budować, polecam właśnie szukać e, nieruchomości na gruntach czwartej, piątej czy szóstej klasy, będzie po prostu łatwiej. E, no i tak, jeżeli chodzi o ten grunty czwarta, piąta, szósta klasa, nie musimy wyłączać z produkcji rolnej, ale są wyjątki i wyłączenia takie nie obejmuje głównie gruntów pod jakimiś stawami rybnymi, zbiornikami, pod urządzeniami melioracji, torfowiska, czyli jeżeli mamy tam powiedzmy jakieś zbiorniki wodne, to niech nam się zapali czerwona lampka i się zastanówmy. Kolega mój umoczył dużo pieniędzy właśnie w tym, że taką nieruchomość zakupił. Słuchajcie, kiedy nie trzeba płacić za odrolnienie? Głównie nie płacimy, jeżeli grunty są wyłączone na cele mieszkaniowe i do pół zero przecinek zero pół hektara w przypadku budynku mieszkalnego jednorodzinnego i do zero przecinek zero dwa hektara przypadające na lokal mieszkalny w przypadku budynku wielorodzinnego, jeżeli kogoś by to interesowało. Jeżeli chodzi o te przepisy, moi drodzy, to one obowiązują, to te przepisy, które obowiązują odrolnienie działki, nie są stosowane do gruntów leżących w granicach administracyjnych miast, czyli tutaj chodzi o to, że jeżeli faktycznie nieruchomość jest położona gdzieś w mieście, gdzie jest ten miejscowy plan, wszystko jest wytyczone, sprawdzone, no to wtedy aż się tak nie będziemy tym wszystkim bawić, tyle procedur nie będziemy musieli przechodzić, ale w większości niestety nas to nie ominie, jeżeli kupimy w jakichś miejscowościach podmiejskich albo w ogóle na wsi. Także moi drodzy, z mojej strony wszystko. Myślę, że odcinek bardzo przydatny, bo dużo ludzi się zastanawia, jak to zrobić, nie wie, jak to zrobić. Są jakieś informacje w internecie, ale to są takie suche fakty. Myślę, że warto było Wam o tym powiedzieć. I jeszcze dodatkowo uzbrójcie się w cierpliwość, bo to naprawdę nie jest krótki proces. Można powiedzieć, ktoś może powiedzieć, że później mogę na tym zarobić, jak sobie odrolnię działkę, czy jak zmienię, nie wiem, warunki zabudowy, ale tutaj naprawdę jest to długi proces i jeżeli macie jakieś pieniądze, chcecie zainwestować, to naprawdę liczcie się z tym, że wyda- wrzucicie te pieniądze i będą sobie parę lat leżały. Jeszcze następna kwestia, pamiętajcie, że w niektórych przypadkach, a jest tak w większości, musicie trzymać ten grunt pięć lat.
Co najmniej, żeby nie zapłacić tego podatku dziewiętnaście procent. A ten podatek dziewiętnaście procent, jeżeli nieruchomość kosztuje jakieś pieniądze, to też są jakieś pieniądze, więc nie każdy chce się dzielić z państwem i to płacić. Dużo ludzi czeka, a niektórzy myślą, że kupią i sprzedadzą, a nie zawsze się tak uda. Więc sprawdzajcie to, czekajcie i uzbrójcie się w cierpliwość. Tego Wam życzę, życzę Wam powodzenia w nieruchomościach, powodzenia w biznesach, w rolnictwie. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie, co myślicie i do następnego, do zobaczenia. Cześć.